Siemanko, siemaneczko, z tej strony ChadPlayer i witam was dzisiaj po trochę dłuższej przerwie, jeśli chodzi o e, gameplay z Koda na moim kanale. E, przez ostatnie dwa tygodnie nic nie wrzucałem. E, ogółem materiał jedyny, jaki się pojawił przez ostatnie dwa tygodnie, to Uncharted, ale o tym może za chwilę. E, wiecie co, taka trochę posłuchał mnie, jeśli chodzi o granie, ponieważ e, C O D zaczyna mi się trochę przejadać. E, do Battlefielda wracam, no tak naprawdę sporadycznie już ostatnio. E, dość dawno temu nie grałem w Battlefielda, nuż może trzeba będzie wrócić teraz tak dla odświeżenia. E, w każdym razie, tak jak wspominam, C O D, e, no trochę e, zaczyna być dla mnie schematyczny. E, za mało dodatków, raczej za mało dodatków, za małą częstotliwością te dodatki dla mnie wychodzą. E, wiadomo, że nie będzie to co tydzień, nie będzie to może nawet i co miesiąc, ale e, dziwię się, że do tej pory nie pojawiła się nawet żadna zapowiedź, jeśli chodzi o kolejny D L C właśnie do e, Black Opsa trójki. E, z dużą, dużą niecierpliwością na to czekam. Przydałby mi się jakiś taki troszkę chociaż powiew świeżości, e, ponieważ tak jak mówię, właśnie trochę zaczyna to być dla mnie schematyczne, e, i powtarzalne. Ale cóż, gram cały czas, e, tam z, dzielnie dążę do e, dziesiątego ostatniego prestiżu, do Master Prestiżu, tam już potem nie będę musiał cały czas ustawiać nowych klas, e, ani nie wiadomo czego nabijać. Tutaj widzicie zresztą mnie e, w tym gameplayu z nabitym już Diamond Camo na Assault Rifle'ach. Ja wiem, pewnie dla was nie jest to jakiś wielki problem, niektórzy pewnie mieli to już tydzień czy dwa po e, w ogóle rozpoczęciu swojego wojowania w Call of Duty. Ja tam jakoś się na początku tym nie przejmowałem. Później zauważyłem, że em, przecież nie tak wiele mi brakuje w niektórych broniach, więc zacząłem te e, zadania konkretne e, właśnie wypełniać. I nie wiem, nie jest to jakiś wielki problem, żeby osiągnąć właśnie Diamonda e, na Assault Rifle'ach. E, swoją drogą wczoraj odblokowałem również na S M G e, wszystkie Diamond Camos, więc e, no nie wiem. E, dla mnie to ostatnio urozmaica mi rozgrywkę, e, właśnie te wszystkie challenge i tak dalej. E, może pojawi się wkrótce coś również z jakimś S M G e, diamondowym. W każdym razie dość sporo mi się nazbierało poprzednich e, gier z poprzednich dni, że tak powiem. E, naprawdę tam chyba mamy ze trzydzieści czterdzieści jakichś takich niewykorzystanych materiałów. Nie wiem, czy zrobić z tego jakiś e, montaż, może nie, bo tak jakoś średnio mi się wydaje, em, że się opłaca robić montaże z materiałami niesnajperskimi, jeśli chodzi o Call of Duty. Mi się przynajmniej takie montaże nie podobają, zwykłe, e, ze zwykłych akcji. Nie wiem, jak to wygląda u was, e, może e, dajcie znać w komentarzach. E, w każdym razie, no tutaj macie tę rozgrywkę na akwarium, którą, e, nie wiem, nagrywałem jakieś dwa tygodnie temu, coś takiego, mniej więcej w tym momencie, gdy właśnie te Diamond Camo na Assault Rifle'ach zostały przeze mnie odblokowane. E, tutaj poszło dość gładko, e, swoją drogą grałem, e, z Karmą i z Jakubkiem, więc tutaj mieli nas, było nas trzech w drużynie. E, no tak, no fajnych dupków trafiliśmy, muszę powiedzieć, przynajmniej mi tutaj fajnie, gładko szło. E, jedynie tam te dwie, trzy śmierci się przydarzają przez całą grę, z czego jedna to jest na samym końcu gdzieś, gdzie e, już przerywają mi po prostu streaka. Szkoda, bo szkoda, ale wciąż nie będę żałował tutaj. E, całkiem fajnie, gładko poszło. E, wiecie, co miałem wspomnieć również o tym Uncharted? E, kurde, muszę powiedzieć, że naprawdę e, beta e, multi mnie wciągła. Jestem ciekawy, jak e, wy ją odebraliście. E, w każdym razie, jeśli chodzi o dwie poprzednie odsłony Uncharted, e, jakoś za multi bardzo nie przepadałem. Oczywiście przepaliłem sobie singla, e, ogółem serię Uncharted, e, bardzo fajnie, jeśli chodzi o singla, chyba wszyscy, e, którzy grają na właśnie konsoli Sony, e, zdążyli tą serię polubić lub pokochać e, niektórzy. W każdym razie ja sobie e, nabiłem prawie platynę na jedynce, platynę na dwójce, w przeciągu dwóch dni ją nabiłem w ogóle, tutaj miałem e, chwilę wolnego wtedy, więc e, naprawdę przysiadłem przy tym Uncharted dwa i e, poszło gładko z górki, a ta platyna to była jedna z łatwiejszych według mnie. E, trochę irytujące momenty, ale każda platyna takie ma. E, ale nie o tym mieliśmy w ogóle rozmawiać. E, chodzi o multi. Wiecie co, ja za nim nie przepadałem, byłem e, cały czas wielkim kodowcem w tych czasach, gdy właśnie te e, gry Uncharted dwa, Uncharted trzy e, wychodziły, cały czas przepalałem te kody niesamowicie e, i miałem wielkie problemy z tym, żeby przyzwyczaić się właśnie do e, poruszania w trzeciej osobie na mapie, już zresztą chyba przy materiałach z Battlefronta u mnie na kanale o tym wspominałem. E, ja te program, problemy wciąż mam. E, ciężko mi się jest przyzwyczaić do tego, że właśnie mam widok e, z trzeciej osoby, e, że nie mam, ja przynajmniej nie mam takich reakcji, jakie powinienem mieć e, grając w strzelankę. E, nie mam takich reakcji, jak grając właśnie e, z perspektywy pierwszej osoby. E, I to dziwne, ponieważ e, teoretycznie każdy powie, że e, ten widok zza pleców powinien e, rozszerzyć, że tak powiem, moje pole widzenia, tak? I nie wiem, ja tego tak nie odbieram. Dla mnie, e, nie wiem, ja się za bardzo skupiam na tej postaci, którą widzę przed sobą, na, tą, e, na tej postaci, którą ja sam osobiście steruję, niekiedy się w nią zapatrzę i tak dalej. I to trochę mnie tak wybija z rytmu. E, I dochodzi tutaj do takiego momentu, e, gdy w Uncharted odkrywam, powiedzmy, właśnie taką snajperkę, tam e, ten materiał, który ja ostatnio wrzuciłem, nie wiem, czy mieliście okazję go oglądać. E, właśnie e, jest to przeze mnie stworzony taki mały montażyk snajperski. E, tam wielkich efektów jakichś nie ma, jeśli go nie widzieliście, nie spodziewajcie się nie wiadomo czego, to taka zabawa trochę z mojej strony, ja też żadnym specem od montażów nie jestem, w każdym razie e, bardzo, ale to bardzo dużo przysiadłem na tej snajperce w Uncharted i spodobało mi się nią granie. E, cały czas nagrywałem jakieś materiały później, e, niektóre z nich nadawałyby się, powiedzmy, do komentarzu i tak dalej, ale stwierdziłem, że sklecę sobie z tego jakiś właśnie taki mały montaż, montażyk, tym bardziej, że tego dawno nie robiłem, więc e, E, tutaj odsyłam was do tego materiału, jeśli go nie widzieliście. E, zobaczcie, nie wiem, wypowiedzcie się trochę na jego temat, czy coś takiego wam się podoba, może e, więcej czegoś takiego bym tworzył, więc tutaj już drugiej, e, drugi raz wspominam o tym, że mógłbym stworzyć jeszcze jakieś montaże, ale dobra, to jest w waszej kwestii, jeśli się wam będzie podobać, to okej, na ten moment tamto Uncharted nie ma jakoś wiele odsłon, ale e, to już jest, e, że tak powiem, przypadłość wszystkich moich ostatnich filmów. E, ta trochę oglądalność przygasła, że tak powiem, no ale to jest głównie moja wina, ja tutaj nikogo nie obwiniam, oprócz oczywiście siebie. E, tutaj chyba jest ten moment, gdzie dostanę w dupę. Nabiłem e, praktycznie mój ostatni streak, prawie tam mi brakło osiemdziesiąt do rapsów i tutaj gościu wbija mi kosę. E, dorwał mnie po kilku próbach, tam już wcześniej go e, się przed nim broniłem, więc e, no tak ta gra się e, rozegrała. Tutaj największa akcja już jest po po po. E, I mówiąc o tym Uncharted, dochodziłem do tej snajperki, gdzie grałem z pierwszej osoby snajperką i tym się najlepiej dla mnie grało. E, I wiecie co, myślę, że zakupię Uncharted e, i pogram dłużej w multi, bo i tak bym go kupił ze względu na singla. E, I możliwe, że pojawi się więcej gameplayów właśnie z multi, jeśli chodzi o e, U cztery. Naprawdę e, przypadło mi do gustu, więc jestem ciekawy, czy ktoś z was jeszcze zdecyduje się na taki zakup, e, czy będę miał jakichś kompanów do gry i tak dalej. Jeśli tak, to bardzo fajnie. No i jeśli nie, no to będziecie skazani na trochę materiałów z Uncharted na moim kanale, za którymi może nie będziecie przepadać, a może się ode mnie przekonacie, że e, coś z tego warto e, wynieść, więc okej, myślę, że tutaj sobie zakończymy powoli. Zresztą widzicie, że cała gra dobiegła końca, tutaj jeszcze nasza prezentacja na końcu, cała nasza drużyna, e, mały nasz team znalazł się właśnie na podium, więc e, dzięki tutaj chłopakom za wspólną grę, dzięki wam za to, że oglądaliście materiał do końca. E, no i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach. Dajcie znać, czy byście chcieli jakiś jedyny z, ma- z Uncharted, taki e, pojedynczy materiał, więc dzięki tutaj i tymczasem pa pa!